Siemaneczko, witajcie na kanale KrzychuTrenuje. Tutaj dzisiaj challenge, wyzwanie dla Adrian Trucker Packer. Zobaczymy, ile razy zrobi własną masą ciała na ilość powtórzeń. KuraWorkout zrobił 18 tych powtórzeń przy wadze 70 kg. Ja zrobiłem sztangą 75 przy wadze 78 kg 20 powtórzeń. Adrian ma 92 kg, więc 90 pakuje na sztangę i pompuje. Zobaczymy, ile razy da radę. On jest na wspomaganiu suplami Roberta Burneiki. Ja dopiero będę na to wchodził, także zobaczymy, może ten rekord sobie co miesiąc będziemy sobie testować siłę, jak progresujemy na tych odżywkach, właśnie masa ciała, ilość powtórzeń i zobaczymy, jak te suple działają. A ja co? Zabieram się za trening. Was zapraszam do oglądania, subskrybowania, lajkowania.